Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was recenzję gry WILD SPACE. WILD SPACE jest grą, którą dostaliśmy do zrecenzowania od wydawnictwa Games Unplugged, za co bardzo dziękujemy. Oprócz tej recenzji możecie znaleźć wideoinstrukcję, w której tłumaczę Wam, jak się w tę grę gra. Jeżeli ta wideoinstrukcja Was interesuje, zapraszam Was, kliknijcie link w opisie. Tutaj natomiast Wam powiem tutaj Wam zrecenzuję tę grę. To chciałem właśnie powiedzieć, brawo Kaczmar. Słuchajcie, jeśli chodzi o czym ta gra jest. W tej grze będziemy się wcielać w członków, w kapitanów załogi bardzo zwierzęcej, kosmicznej załogi, która będzie lecieć na różne planety, które będą właśnie w postaci takich płytek. Będzie lecieć na nie swoimi statkami, po czym będzie tam wykonywać różne akcje, żeby coraz bardziej ubogacać swoją, że tak powiem, załogę, żeby ta załoga była coraz większa i coraz wspanialsza i wybitniejsza i tak dalej. I żebyśmy na koniec mieli z tego więcej punktów. To jest Eurasek. No i tradycyjnie, słuchajcie, zacznijmy od informacji pudełkowych. I teraz tak, informacje pudełkowe macie od 1 do 5 graczy. Gra się skaluje naprawdę nieźle, bo tutaj te akcje idą bardzo szybko. Nie mamy za dużo opcji przed sobą, mamy mało, nie mamy zbyt dużo kart na ręce przeważnie, więc generalnie ta gra naprawdę w miarę dynamicznie leci. Wiek od 10 plus. Jak macie te dzieciaki ograne, to myślę, że z ośmiolatkami sobie też poradzicie. Zupełnie serio. Uważam, że to jest dla ogranych ośmiolatków bez problemu temat do ogarnięcia w 155%. I czas rozgrywki 30 minut. No wiadomo, na różną liczbę graczy, że tak powiem, to jest jakby przy dwóch jest trochę krócej niż przy pięciu i tak dalej, logiczne. Ale powiem wam tak, przy dwóch, jak już się nabierze wprawy, jak już się naprawdę zaiwania z tymi, to już to nawet można zejść poniżej tych 30. To naprawdę potrafi być zaskakująco szybka gra. To nie jest ciężki mózgożer ani nic z tych rzeczy. To jest filler, to jest uzupełniacz, to jest beforek, to jest afterek, nazwijcie sobie to jak chcecie, ale to jest ta półka gier jakby, więc i to idzie bardzo szybko. Wykonanie. Nie byłem nastawiony pozytywnie na dzień dobry, powiem szczerze. Te ilustracje, ta kreska, te zwierzęta jakoś tak... Nie wiem, to mi nie grało. Przyznaję się bez bicia, na początku mi to nie grało, ale jest po angielsku takie sformułowanie, że it grew on me, tak? Czyli nie można tego przetłumaczyć dosłownie, że to wyrosło na mnie, bo to brzmi dziwnie, ale można powiedzieć, że oswoiłem się, tak? Że tak powiem i Nagle, że tak powiem, zapałałem do tego sympatią. Jest, ciągle nie jest, nie powiedziałbym, że to jest może moja ulubiona kreska i nie są to może moje ulubione ilustracje. Nie wiem, czy ta okładka krzyczy do mnie, musisz mnie mieć na półce, ale oswoiłem się z tym na tyle, że no nawet mi się to podoba. No jest okej, jest naprawdę, nie jest źle, nie ma tragedii, jest okej. To jest to, co mogę powiedzieć o wykonaniu. Sama gra. I tutaj będzie no, krótka recenzja, jak na krótką grę przystało. To jest naprawdę fajny filerek. To jest naprawdę fajny filerek, który mi się podobał, u mnie on w kolekcji zostanie, bo fajnie jest mieć tego typu gry, uważam. No ja jestem już, nie wiem, czy w tym wieku, czy co, ale już jestem w tym wieku, że lubię mieć w kolekcji jak najwięcej różnych gier, gdzie po prostu mogę wyjąć grę, wytłumaczyć w parę minut, o co chodzi, bum, wszyscy siadają i grają. I to jest na rodzinne spotkania, jak będziemy jechać, teraz wiem, że jak będziemy jechać do siostry czy mojej żony, często jak tam właśnie jeździmy, to bierzemy z sobą jakieś gry, bierzemy, nie wiem, widzicie akurat tutaj Kaskadia jest widoczna w kadrze, bierzemy i teraz Wild Space będzie właśnie jedną z tych gier, przepraszam, będzie jedną z tych gier, które tutaj będziemy zabierać, bo mówię, bo to jest właśnie, to jest jedna z tych rzeczy, że można szybko wytłumaczyć, szybko siadamy i zaczynamy grać, nie ma zamulania pod tym względem. Więc naprawdę bardzo mi się podoba, te kolejki są szybkie, jest dynamicznie bardzo, jakby to jest naprawdę spoko opcja, jeśli chodzi o, jeżeli ktoś lubi tego typu gry, ja myślę, że przy Wild Space absolutnie nie będzie zawiedziony. Ja na początku miałem coś takiego, że ja się bałem, że jakby patrzyłem na te planety i tak, no dobra, no każdy ma 5 statków, te planety łącznie będą miały tam ileś tam sektorów, no i kurde, sporo z nas poleci do pewnie tych samych sektorów, jakby, co jest... I bałem się, że przez to, że mamy ta ilość tych sektorów jest jakby ograniczona, myślałem, że gracze będą po prostu robić to samo. Także każdy gracz będzie robił to samo i będzie pytanie, który szybciej się połapie, co najlepiej zrobić, w jakiej kolejności, żeby zdobyć te najwięcej punktów zwycięstwa. Tak sobie pomyślałem na dzień dobry, ale potem zacząłem grać, mówię, a nie, dobra. To się wszystko rozbija o to, jakie karty mamy na ręce. No a wiadomo, każdy gracz ma inne karty na ręce, więc to jakby o to chodzi. Więc to jest cały clue gry i w tym właśnie, żeby to zoptymalizować, żeby te planety tak de facto się często gęsto wykorzystuje po to właśnie, żeby trochę przemielić kartę na ręce, czyli konkretnie właśnie lecimy tutaj, robimy eksplorację na planecie po to, żeby dociągnąć 3 karty na przykład, nie? Żeby trochę więcej różnorodności tu wprowadzić, żeby wiedzieć, bo to jest tak, tego typu gra, gdzie ja muszę podjąć decyzję na zasadzie coś za coś, tak? I mam do wyboru, dobra, mam bardzo fajne karty na ręce i chciałbym zagrać to, chciałbym zagrać to, chciałbym zagrać to, bo na przykład wtedy się bardzo zbliżę do tego, żeby mieć różne zwierzęta u siebie w załodze. No ale z kolei mam tutaj mocną zdolność, tylko żeby z tej zdolności skorzystać, to muszę, kuźwa, muszę Muszę odrzucić jakąś kartę. No i teraz którą kartę odrzucić? No może tą, ale nie, bo to ma to i wtedy mógł fajnie to zagrać z czymś tam. Więc to jest tego typu myślenie. Coś za coś. I czy podejmiemy dobrą decyzję, czy nie. Kombosy. Jak lubicie kombosy, trochę tego tu jest. Mówię, wszystko w takim małym, kompaktowym wydaniu, ale absolutnie można zagrać kilka kart pod rząd i wygląda, jest wtedy bardzo duża satysfakcja i wygląda to bardzo fajnie. Czy mógłbym się do czegoś przyczepić? To jest losowo trochę, no. Koniec końców jest losowo, to jest talia kart, z której dobieramy. Nie wiemy, co tam wyjdzie na rękę, no i czasami to jest jedna z tych gier, gdzie czasami jest ta taka sytuacja, że widzicie, że no ja nie mam aż takiej, kurde, no z tymi kartami nie zrobię nic wyjątkowego, a widzę, co zagrywa mój kumpel i tak kuźwa, no zagra kolejną, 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 kolejną i jeszcze ma do tego coś zajeb... No trudno. Czasami tak bywa. I mówię, ale to jest taka losowość na takim poziomie, który mnie aż tak za bardzo nie boli, mówię, bo to nie jest tego typu gra, gdzie ja oczekuję nie wiadomo jakiejś strategii. To jest po prostu bardzo sympatyczny filerek. Okej, on może nie ma za grosz klimatu i może nie powala tutaj żadnym rozwiązaniem na kolana, ale jest, uważam, bardzo dobrze zrobionym, dobrze zaprojektowanym, sprytnym, szybkim, dynamicznym fillerem. I jeżeli akurat poszukujecie czegoś takiego i lubicie tego typu gry mieć w kolekcji, to z Wild Space moim zdaniem się absolutnie nie zawiedziecie. Dla mnie to jest takie 8 na 10. To jest naprawdę bardzo dobra gra. W kolekcji zostaje i będę ją proponował, bo uważam właśnie, mówię, bo trochę już Kaskadii się <laughs> naproponowałem, warto zobaczyć coś innego. Więc absolutnie serdecznie Wam polecam. To jest WILD SPACE, WILD SPACE od wydawnictwa Games Unplugged. Bardzo dziękuję Games Unplugged za przesłanie mi gry do recenzji. A Was, moi drodzy, bardzo gorąco pozdrawiam i dziękuję Wam za oglądanie. I tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.